Hossa czy jednak sraczka byków? Gdzie jesteśmy teraz na wykresie? Czy to już prosta droga do 70 tysięcy i wybijania nowego ATH, czy ogromna pułapka, manipulacja i tylko nieprzyjemny przystanek dalszej korekty? W jakim jesteśmy aktualnie trendzie? Co musi się stać, żebyśmy wybili nowe ATH? Moi update pozycji, co teraz rozgrywam, co widzę na rynku, w którą stronę ten rynek będę chciał rozgrywać. Oraz, moi drodzy, rozegranie pewnego projektu właśnie podczas nagrywania, bo tak dobry setup został znaleziony, także myślę, że jeszcze spokojnie zdążycie się zapiąć. Bitcoin, Ethereum, altcoiny, Total Trójka, dominacja oraz wiele, wiele innych w dzisiejszym odcinku, także żeby już nie przedłużać, zaczynajmy odcinek wykresowy. A więc, moi drodzy, zaczniemy sobie może od dominacji Bitcoina, która niesamowicie wybiła do góry. Wczorajsza manipulacja, bo inaczej tego nazwać nie można, zresztą zaraz zobaczymy to na wykresie, pokazała, jak mocno ta dominacja w jednej chwili tak naprawdę może wyskoczyć. 59% prawie, więc przed nami tak naprawdę może prosta droga do 62% i tam nowego szczytu na Bitcoinie, czy po prostu jakiś taki liquid grab i zaraz to wszystko skorekcimy. Total trójka, moi drodzy, czyli to, co dzieje się z altcoinami dalej, za przeproszeniem, w czarnej dupie. Cały czas nie przebiliśmy naszego kluczowego poziomu, tego Golden Pocket, głównego właściwie Golden Pocketa, tego całego tutaj swinga. Zostawiamy puste knoty, nie mamy siły na wybijanie altcoinów, co wczoraj również pokazała sytuacja na rynku, gdzie Bitcoin wystrzelił do góry dosyć mocno, a altcoiny tak naprawdę stały w miejscu i nic konkretnego tam się po prostu nie wydarzyło. Także tutaj na altcoinach jeszcze nie możemy mówić o jakimkolwiek momencie, że zaczynamy alt season, że zaczynamy wybijać. Ewentualnie, moi drodzy, jedyna rzecz, która może zostać wybita, to wasz nadgarstek, jak się wywrócicie. <laughs> A tak naprawdę teraz memcoiny mają te swoje 5 minut, memcoiny niesamowicie biją do góry, niezależnie od tego, co robi rynek, niezależnie od tego, co robi Bitcoin, memcoiny robią jakieś naprawdę niestworzone ruchy. Zobaczcie, moi drodzy, co ciekawego dzieje się na dominacji Tethera. Jest to bardzo ważny wykres, bezpośrednio skorelowany z Bitcoinem. Zobaczcie, że nawet jak sobie dodamy Bitcoina na perpetual, dodamy po prostu do tej skali, do tego wykresu, zobaczcie, jak ciekawie się to zachowuje. Jest to praktycznie odbicie lustrzane Bitcoina. Jeżeli dominacja idzie mocno do góry, natychmiastowo praktycznie spada wycena Bitcoina. W tym momencie, jak widzicie tutaj na załączonym wykresie, dominacja Tethera trzyma się na dosyć mocnym poziomie wsparcia, więc tutaj Bitcoin już zrobił swoje, pokazał swoje, co wczoraj potrafi, jak szybko potrafi zjeść longujących i shortujących, więc wykres, na który powinniście mocno patrzeć, w tym momencie jesteśmy na mocnym punkcie wsparcia, taki można powiedzieć flip, resistance to support oczywiście, więc w tym momencie, jeżeli zauważycie na tym wykresie rosnącą dominację Tethera, no to na Bitcoinie może znowu zrobić się po prostu nieciekawie.
Ale przejdźmy sobie może teraz do Bitcoina i tego, co się wydarzyło, jaki mam w tym momencie plan na tego coina, no bo to jest dosyć ważny temat. Jak sobie przełączymy, słuchajcie, na godzinówkę, zobaczycie, że miała miejsce tutaj wczoraj no niesamowita sytuacja, mocne, mocne wybicie, praktycznie wydarzyło się to w godzinę i natychmiast zostało w pełni zjedzone. Tak ogromnej manipulacji na Bitcoinie nie widziałem dawno. Cały czas poruszaliśmy się bez wolumenu, nawet po tej manipulacji również bez wolumenu wykres wygląda na jednogodzinówkach, a tutaj jakaś totalna abstrakcja, więc ja się wczoraj śmiałem, że w ten sposób powinniśmy na to popatrzeć, ponieważ ja na wykresie w momencie, w którym widzę tak niesamowite manipulacje, gdzie mieliśmy impulsywny wystrzał i impulsywną korektę natychmiast wyjaśniającą świecę wzrostową, to ja po prostu na to patrzę. Tego nie było, ponieważ to nic tak naprawdę na ten wykres nie wprowadza. W tym momencie realizujemy plan, o którym Wam mówiłem wielokrotnie. W tym momencie taki ascending wedge, który nam się tutaj pojawia. Oczywiście ogromny wolumen na dniówce, bo te świece naprawdę miały tutaj bardzo, bardzo dużo wolumenu. Jednakże w tym momencie zatrzymaliśmy się na wyczekiwanym przeze mnie point of control, w którym to aktualnie jestem w shorcie z 67 tysięcy dolarów. Oczywiście tutaj 66 900, no wiadomo, że ten zysk tutaj będzie minimalny, jednakże po prostu realizuję swój plan, ponieważ ja nie wiem, nikt na YouTubie, nikt z Was nie wie, czy my teraz skorekcimy do 59 tysięcy, czy polecimy sobie piękniutko na 70 i tu będziemy ewentualnie próbować wybić nowe szczyty, próbować zrobić po prostu kontynuację hossy. Jednakże ja swój plan realizuję, tak jak każdy plan, który sobie zakładacie, pomysł, taka idea tradingowa powinna zostać realizowana i później ewentualnie z takiej idei powinny zostać wyciągane wnioski, jednakże po tak impulsywnym, niesamowicie impulsywnym wzroście przydałaby nam się jakaś korekta, chociaż do tych 64 tysięcy dolarów. Ja oczywiście jestem zdania, ponieważ ja nie jestem ani niedźwiedziem, ani bykiem. Ja jestem do rynku nastawiony tak, jak pokazuje mi to wykres. W tym momencie w skali oczywiście makro, w skali takiej naprawdę makro, jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym, jesteśmy cały czas w trendzie, który będzie wybijał nam prawdopodobnie po jakimś czasie szczyty na Bitcoinie. Jestem załadowany z 51 500 na spocie w Bitcoina, więc relatywnie bezpiecznie jest mi prowadzić shorty na tym asecie. Jednakże jeżeli sobie popatrzymy tutaj lokalnie na tym klastrze, który teraz widzicie na ekranie, no to jednak jest to trend spadkowy, który nie został jeszcze wybity, a zostanie wybity przez overbalance dopiero po przebiciu 70 tysięcy, gdzie zresztą mam drugi target na shorta. Więc w tym momencie, jeżeli utrzymamy się tu, zaczniemy delikatnie korekcić, będę zadowolony, będę wybierał profity, szybko przestawiał się na break-even i ostateczny take profit, myślę tu w okolicach 62 tysięcy po prostu z tego trade'a Zabiorę. Jednakże myślę, że my tu możemy po prostu póki co ładnie ten ascending wedge wypełniać. Zobaczymy, jakie będą wybicia. Zostawiamy swing failure patterny, co jest znakiem, że po prostu nie ma tutaj siły. Raczej będziemy wypełniać tego wedge'a i gdzieś tam po kolei sobie korekcić. Pamiętajcie, że wykres porusza się falami. Nigdy nie będziemy mieli ciągłych wzrostów, ani nigdy nie będziemy mieli ciągłych spadków, bo to jest po prostu niemożliwe. Tak ten rynek nie działa. Więc w tym momencie, tak jak powiedziałem, short na BTC już odpalony, złapało mi zlecenie z limitu, więc zobaczymy, jak ta cała sytuacja się potoczy. Longował będę nie wcześniej niż na 62 lub 59 tysiącach dolarów jako ewentualny hedge do mojej pozycji. Zresztą zobaczymy, jak będzie wyglądał tu price action. Oczywiście cały czas dostajecie codziennie update'y ode mnie na Discordzie o moich pozycjach, o pozycjach pro traderów, więc jeżeli chcecie, no to pamiętajcie, załóżcie sobie konto z Bybita i macie dostęp do wszystkich aktualizacji cały czas na bieżąco. Więc tak wygląda rozegranie, słuchajcie, na Bitcoinie. Przejdźmy sobie w tym momencie do ETH. ETH delikatnie wjechało w moją strefę sprzedażową, moją strefę shortową, jednakże niestety moje zlecenie nie zostało zabrane, ponieważ miałem je w okolicach 2700 dolarów, czyli w tym momencie bez pozycji, jednakże cały czas jestem zdania, że zielona strefa jest strefą podażową, którą po prostu będę shortował. Nic tutaj się nie zmieniło, więc nie będę Was zanudzał Ethereum. Jeżeli przebijemy się powyżej tej strefy, zaczniemy zamykać świecę, to powtarzam, przypominam dla tych, którzy nie oglądali, powyżej tej strefy po zamykaniu się long na wypełnienie major high oraz tutaj tego point of control, czyli całej strefy w okolicach 3600 i 3500 dolarów, ale to dopiero po breakoutie tej strefy. Póki co wszystko, co wpada w zieloną strefę, jest miejscem podażowym, co widać zresztą po zachowaniu świeczek, więc po prostu jest to strefa, którą będę sprzedawał na tym asecie. Jednakże jeżeli znowu byśmy przetestowali point of control i global value area high, tutaj w okolicach 2250 dolarów będę osobiście longował ten projekt na dalszą konsolidację w tymże kanale. Moi drodzy, szybki update mojej pozycji na WorldCoinie. Mianowicie projekt mocno nahypowany, gdzieś tam oglądaliśmy go na Discordzie, analizowaliśmy, stwierdziliśmy, że ma potencjał wzrostowy, więc na WorldCoinie od 2 dolarów, właściwie od 2 dolarów na okrągło jestem w longu. Jest to swing, który będzie długim swingiem, więc patrzę na niego tylko i wyłącznie z perspektywy tak naprawdę dniówki, tygodniówki. Stop loss oczywiście odpalony, już troszeczkę podniesiony po tym wybiciu pięknym, które tutaj dostaliśmy. Czy jest to dobry moment na wchodzenie w longi? <clears throat> Myślę, że delikatnie spóźniony, jednakże jeżeli byśmy zeszli chociaż do 2 dolarów 14 centów, można byłoby gdzieś tam te longi próbować jako długi swing. Oczywiście zabieramy po drodze take profity tutaj w okolicach 2,95, w okolicach oczywiście 5 dolarów i ewentualnie jakiś mały moonbag na wybicie nowego ATH, ale to już 10, 15, może 20% pozycji.
Więc tak wygląda długi swing na tym WorldCoinie. Tutaj risk to reward ratio bardzo ładne, ponieważ w okolicach 8,5 do 1. No, może to być bardzo dobry swing na perpetual, bo tutaj mielibyśmy około 150-160% ruchu bazowego, więc no wiadomo, że na dźwigni wyjdą to jakieś chore procenty, jednakże stricte uważam, że ten coin ze swoim potencjałem właściwie hype'u tak naprawdę może spokojnie te rejony wybić, szczególnie jeżeli Bitcoin wysadziłby, że tak powiem, w kosmos swoją cenę i przebił ostatnie ATH, to myślę, że altcoiny po wybiciu ATH na Bitcoinie mocno, ale to mocno pójdą do góry, kasa zacznie płynąć w rynek, więc myślę, że tutaj może być na takich projektach ciekawie. Moi drodzy, również pozycja na IFI jako długoterminowy swing. Tutaj patrząc na to, jak zachowuje się price action, stricte trochę spekulacyjnie taki trade, ponieważ jesteśmy na dnie. Nie wybijamy cały czas tego dna, nie wybijamy cały czas tego dołka, utrzymujemy się na nim relatywnie dobrze, więc tutaj faktycznie również stwierdziłem, że spekulacyjnie zapnę longa na długiego swinga przynajmniej do 7,5 dolara. Również bardzo fajny risk to reward, ponieważ 5 do 1, bardzo dobrym zabezpieczeniem, ponieważ jesteśmy na tak niskim poziomie, więc ci, którzy jeszcze nie zdążyli wejść, plus minus w tym momencie jest to nawet jeszcze niezły moment do wejścia, ale pamiętajcie o stop lossie. Musi być stop loss pod ostatnie low, dlatego że tutaj faktycznie może się wydarzyć, że to IFI jeszcze zleci. Po to mamy stop lossa. Co się wydarzy? Nie wiem, jednakże próbuję stricte złapać tego coina pod jakiś impulsywny, zaskakujący ruch, gdzie po prostu szybciutko będę z tej pozycji wychodził, bo z takich coinów po prostu szybko się wychodzi. Nie trzyma się ich w nieskończoność, bo to nie ma żadnego sensu. Moi drodzy, przechodzimy sobie w tym momencie do Fantoma, ponieważ tu bardzo ciekawa sytuacja. Doszliśmy do mojej strefy podażowej, jednakże niestety nie zdążyłem wziąć pozycji, ponieważ moje zlecenia jako siatka w całej tej czerwonej strefie, trzy wejścia, były ustawione jako pierwsze od 80 centów z małym haczykiem. Niestety, no jak widzicie, ten knot nie doszedł do mojej strefy. Czasem, wiadomo, te strefy nie mogą być idealne, więc ci, którzy się złapali, to gratuluję, bo tu możecie mieć naprawdę fajnego swinga shortowego. Jeżeli byście dostali, ludzie, którzy jeszcze nie są w shorcie, retest w okolicach tej czerwonej strefy, czyli 80, 81,5 centa, bardzo dobra strefa podażowa, na pewno będę to shortował. Oczywiście trochę wyżej są jeszcze order bloki, więc weźcie pod uwagę ze swoim stop lossem, że tu może wydarzyć się, słuchajcie, jakiś liquid grab po te dwa order bloki, które tutaj się znajdują, więc uwaga ze stop lossem, nie róbcie go zbyt wąsko, bo po prostu wybije was i pójdzie w stronę, którą założyliście. Oczywiście to nie tylko shorty na tym coinie można zapinać, również będę próbował łapać longi. W tym momencie miejsce, które ewentualnie mnie interesuje, to value area high spadkowego klastra, czyli stąd z tego klastra, okolice 67 centów, jednakże najchętniej zapinałbym się w okolicach 61 centów, patrząc tutaj na tą świecę pivotową, na tą płynność, którą zostawili horyzontalnie, która została bardzo fajnie przetestowana i zrespektowana przede wszystkim, więc jest to na pewno miejsce, które brałbym pod uwagę. Zresztą jak sobie popatrzymy stricte na wykres tygodniowy, możemy zauważyć, słuchajcie, że mamy tutaj też bardzo fajny sell side inefficiency, czyli tutaj w okolicach właśnie tego fair value gapa. Ciekaw jestem, jak się zachowa cena, czy zejdziemy. Weszła cena oczywiście w strefę tego fair value gapa, jak widzicie, i natychmiast się odbiła.
Więc tak naprawdę możemy spokojnie jeszcze dostać retest na 57 centów i to również będzie bardzo dobre miejsce zakupowe na Fantomie, w którym ja będę kupował na pewno na rynku futures. Zobaczymy, jaki będzie price action na niskich interwałach właśnie w okolicach tych, których Wam powiedziałem, czyli tutaj 61 centów. Jednakże wolałbym, żeby cena zeszła faktycznie do fair value gapa, może nawet wypełniła 0,5 na 57 centach i tam na 1000% będę łapał longa, ponieważ jest to według mnie strefa, która dostanie reakcję. Fantom niedługo ma dostać bardzo mocne upgrade'y sieci, przejść na Sonika, więc tutaj z shortami też trzeba uważać. Shorty, jeżeli zapinacie na Fantomie, to na pewno krótsze raczej jakieś pozycje, a z longami myślę, nie ma co tu fisiować. Fantom ma bardzo ładny price action, bardzo zdrowo, dobrze żyje na tym rynku, więc śmiało, śmiało możecie go tradować, więc tutaj macie dwie idee stricte na longa i na shorta. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na rynkach futures na bieżąco w czasie rzeczywistym, czy moich zakupów na spocie, czy trade'ów i zakupów pro traderów, którzy są na serwerze, czyli po prostu, moi drodzy, dostęp do całej strefy patrona na Discordzie, czyli tej części dodatkowej, handel CST, wszystkie moje trady, pozycje, analizy na żywo, tego, w jaki sposób dane coiny rozgrywać. Handel Pro, czyli miejsce, w którym pro traderzy wrzucają codziennie na bieżąco analizy z poziomami zakupu, z poziomami sprzedaży, z pełnym opisem, komentarzem, z całym moim, drodzy, eksperymentem inwestycyjnym na rynku spot, danymi on-chain. Tutaj mamy analityka od on-chainów, który wrzuca Wam dokładnie on-chainy z pełnym opisem oraz komentarzem, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób może to wpłynąć na rynek, żeby pomóc Wam po prostu na tym rynku się odnaleźć oraz dobrze go rozgrywać. Moi drodzy, narzędzia, Heatmapa, Liquid Levers, Market Cipher, narzędzia bardzo drogie, które macie w 100% za darmo oraz codzienne live tradingi, codzienne odprawy, na których to na żywo rozgrywamy rynek, analizujemy, patrzymy, co na nim się dzieje, a to wszystko dostępne właśnie dla patronów, więc wystarczy, że się zarejestrujecie na giełdzie Bybit z linku, który macie w opisie pod tym filmem, wpłacicie sobie równowartość 100 dolarów, zaczniecie tradować i macie dostęp do tej strefy, do nieograniczonej wiedzy, nieograniczonych trade'ów, więc mam nadzieję, że to miejsce spodoba Wam się tak samo jak innym, którzy już z tego korzystają. Moi drodzy, chciałem Wam tylko przypomnieć jedną bardzo ważną rzecz, jak rozgrywać ten rynek w tym momencie. Ten rynek nawet na tym socie jest dosyć mocno, powiedziałbym, wolatywny, bardzo niebezpieczny, więc nie tradujcie bez stop lossów, bo Was po prostu powycina, potem będziecie mieć pretensje do wszystkich naokoło, a lepiej mieć pretensje do siebie. Jeżeli się nie zapina tego stop lossa, to nie ochraniacie swojego kapitału, więc nie dziwcie się, jak przyjdzie dzień i Was po prostu zlikwiduje, bo pójdzie laga, zaraz pokażę Wam jaka, bo pewien projekt dostał jakiś w ogóle chory, niestworzony ruch, totalny dump, a projekt, który wydawał się dosyć mocny, dosyć dobry, więc zawsze ustawiajcie stop lossy, zawsze ustawiajcie stop lossy, zawsze ustawiajcie money management na maksymalnie 2, może 3% waszego depozytu. Ja ustawiam maksymalnie 2% i totalnie nie będziecie się martwili o swoje pozycje nigdy w życiu.
Was nie zlikwiduje. Chyba że wykonacie 50 pozycji pod rząd, które każda zostanie wywalona, no to wtedy stracicie konto, ale myślę, że takich osób jest po prostu mało. Więc uważajcie na to, nie wchodźcie w pozycję na pałę, bo ktoś coś powiedział. Jeżeli ktoś coś mówi w internecie, ja czy jakikolwiek inny twórca, jest to tylko inspiracja, dodatkowy confluence do waszych analiz, do tego, żebyście mogli bardziej zdecydować, w którą stronę tego trade'a chcecie ustalić. I najpierw zawsze ustalajcie trend, w jakim się poruszamy w danym timeframe'ie, który tradujecie. Jeżeli trend jest spadkowy, nie łapcie longów. A coin, o którym wam mówię, jak widzicie na załączonym obrazku, jest to Reef. Coin, który wydawał się bardzo dobrym projektem, mocno nahypowanym i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Piękne wycięcie shortujących, ale to niesamowite wycięcie shortujących, rozpoczęcie tak zwanego bull trapa, czyli wszyscy się podniecali, pociąg się spóźnił, bitcoin pompuje, wchodzimy w Reefa. No i Reef powiedział, taki chuj, nigdzie nie wchodzicie, bo ja wychodzę. No a jak wyszedł, no to możecie zobaczyć, że dostaliśmy niesamowitego dumpa na poziomie 80%. Właściwie cała sytuacja zdarzyła się, słuchajcie, w przeciągu 12 godzin. Dzisiaj jest jeszcze pogłębianie tych spadków, czyli wychodzą jeszcze ci, co zaspali i chcą uciekać z projektu, który prawdopodobnie może być dead project. Jednakże, moi drodzy, jeżeli chodzi o Reefa, pamiętajcie, że takie projekty mają swoje przebudzenia, tak zwane przebudzenie mocy, można powiedzieć. I tu nie zdziwiłbym się, jakby nagle stwierdzono, że tu była jakaś niepożądana sytuacja, ale Reef wróci do łask, trzeba po prostu go kupować i znowu stąd go mocno, mocno wypompujemy, co oczywiście jest ogromnym ryzykiem, jednakże jesteśmy na tak niskim poziomie, że dla śmiechu, ja mówię z ciekawości, można sobie kupić jakąś małą paczuszkę czy jakąś malutką pozycję na futures ze stop lossem pod dno, ale naprawdę symboliczną i po prostu poczekać, co tu się wydarzy, bo ta akcja to jest typowy pump and dump, to jest coś, co powinno wam dać do zrozumienia, że w krypto możliwe jest wszystko. Jeżeli ktoś mówi wam, że coś się nie wydarzy na pewno lub coś się stanie na 1000%, to po prostu myślę, że ta osoba nie wie, co mówi, bo na tym rynku nic nie jest pewne, nic nie wiemy. Na tym rynku jest tylko i wyłącznie prawdopodobieństwo. Więc jeżeli wasze trady wyglądają na zasadzie 80 do 20, 80% wygrywacie, 20% przegrywacie, to wy nie wiecie, czy wasz następny trade będzie w 20% czy w 80%. Więc po to macie stop lossy i zabezpieczanie kapitału, żeby zabezpieczyć się przed tym, czego nie da się przewidzieć. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy sobie może do Solany, bo jest to również projekt, który wielu z Was traduje i pewnie chciałoby wiedzieć, jak wygląda update w tej sytuacji.
Dostawaliśmy tutaj piękne korekty 1 do 1. Moja główna strefa, aktualnie przynajmniej podażowa, czyli strefa shortowa, niestety też nie została tapnięta. Miałem bardzo dużo zleceń limit na shorty, jednakże chyba chciałem je zbyt perfekcyjnie ustawić i po prostu niektórych mi nie zabrało. Wiem, że wielu osobom na Discordzie wzięło, także Wam gratuluję, bo naprawdę macie super wejścia, jeżeli komuś udało się wejść tutaj na tym knocie. Jednakże dla mnie jak sytuacja wygląda teraz? Cały czas okolice tej strefy są podażowe, jednakże no praktycznie została ona stestowana już 3 razy, więc czwarty raz możemy dostać faktyczne wybicie i próbę tutaj wejścia na 186 dolarów, więc w tym momencie osobiście będę próbował gdzieś tam na tej Solanie łapać longi. Jak wiecie, zielona strefa jest po prostu przepiękną strefą popytową, 127 dolarów, wchodzę w to z zamkniętymi oczami na Solanie, jednakże tutaj no, mamy troszeczkę taką strukturę bardziej wewnętrzną, więc tu powinniśmy coś znaleźć. Dla mnie tak naprawdę, nawet jakbyśmy dostali zejście do okolic tych 144 dolarów, byłoby to dobre miejsce do ewentualnego próby entry na jakiegoś fajnego swinga właśnie pod 160 dolarów, jednakże teraz wszystko zależy tak naprawdę od Bitcoina, więc musicie mocno patrzeć na ten price action, patrzeć, jak tutaj ma się sytuacja. Zresztą nawet jak sobie w tym momencie na tym krótkim klastrze rozłożymy profil wolumenowy, to idealnie w tym poziomie, o którym Wam powiedziałem, jest wyznaczony nasz point of control, czyli główne miejsce wsparcia na Solanie, więc ewentualnie z okolic 143 dolarów moglibyście faktycznie wchodzić w longi. I tak naprawdę na Solanie tutaj większej filozofii nie ma, musimy obserwować price action, jednakże no wiadomo, update'y będą na Discordzie, ale 143 dolary to jest dobre miejsce do wejścia, raczej będę tego trade'a tam wykonywał i bardzo mocno uważnie patrzył na tą strefę podażową, bo tutaj jeszcze możemy dostać reakcję, jednakże uważam, że czwarty raz to już raczej będzie po prostu przebicie. Moi drodzy, Sui. No, na Sui też jest ciekawie. Pamiętacie, że shortowałem Sui od wejścia do tej czerwonej strefy. Trade jak najbardziej udany, pokazywałem w ostatnich odcinkach, pokazywałem na Discordzie, jak chcecie, możecie wejść. Tam w okolicach 20 tysięcy dolarów udało się fajnie zebrać, jednakże ja nie byłem pewny tego ruchu. Zaczynał się robić coraz większy hype, mówię, wychodzę. Jeszcze przed wsotem, czyli przed turniejem też wychodziłem ze względu na to, żeby konto było czyściutkie, a i tak byłem zadowolony ze swojego zysku. W tym momencie na Sui wydarzyła się rzecz, no można powiedzieć również niesłychana, bum bum, że tak powiem, czyli wybicie do góry, praktycznie natychmiastowy spadek, trzydniowy wzrost, trzydniowy spadek, który praktycznie w całości został wyczyszczony i miejsce, o którym sobie rozmawialiśmy na Discordzie, czyli 0,5, pięknie, jeden, drugi raz zrespektowane, w tym momencie mamy odbicie i prawdopodobnie dzisiaj będę decydował się na longa na tym Sui właśnie w okolicach 2 dolarów 2 centów. Jeżeli na niższych timeframe'ach price action będzie sprzyjający, a jak na razie wygląda to całkiem nieźle, prawdopodobnie w okolicach tych 2 dolarów 2 centów będę się zapinał ze stop lossem pod ostatnie swing low, ponieważ ten buy side, przepraszam, sell side został praktycznie już zjedzony. Może tu być ciekawie. Oczywiście trzeba się zabezpieczyć, bo jeżeli Sui nie utrzyma tego miejsca i nie zacznie pompować, nie zacznie wychodzić po prostu na nowe ATH, bo ja na tym projekcie widzę dwie opcje. Albo stąd wyjdziemy i grubo będziemy dalej cisnąć przynajmniej na 3,5 dolara, prawda? I tu mamy pięknego swinga, dlatego chcę się po prostu zapakować z ochroną kapitału, ze stop lossem, no żeby mnie nie zjedli tutaj.
Bo drugi scenariusz, jaki widzę, to po prostu to był jakiś przepompowany hype, coś, co nie powinno się wydarzyć i zlecimy na SUI z powrotem na $1.30, co jest jak najbardziej możliwe, jak wiecie, w krypto wszystko jest możliwe, więc no zabezpieczyć się tutaj musimy, więc prawdopodobnie, moi drodzy, śledźcie Discorda, bo dzisiaj będę prawdopodobnie w longa na tym 2.02 się po prostu zapinał. Także, moi drodzy, no dzisiaj prawdopodobnie wejście w pozycję tutaj się wydarzy. SUI w bardzo ciekawym momencie, utrzymujemy ten trend wzrostowy mimo tego drastycznego spadku tak naprawdę. Nie wybiliśmy tutaj tego break of structure, nie zrobiliśmy change of character, więc możemy stąd śmiało iść po prostu do góry. Właśnie, moi drodzy, ustawiłem sobie limit na Bybicie podczas nagrywania, bo faktycznie całkiem dobrze to wygląda, więc 2.02 będę robił wejście z zabezpieczeniem i zobaczymy. Ponieważ tu mówię, nie utrzymają, to grubo polecą, trudno, pójdzie stop loss, przynajmniej zabezpieczę swój kapitał, ale faktycznie jak to było miejsce końca korekty i odbicie, to tu może być zajebisty swing. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej tych analiz, to wbijajcie na Discorda, bo teraz na Wsocie siedzimy praktycznie non-stop na kanałach głosowych, aktualizujemy pozycje, rozgrywamy je na żywo, wchodzimy, zamykamy, naprawdę wspólnie grubo tradujemy. A jeżeli odcinek Wam się podobał, no to łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i koniecznie wpisujcie w komentarzach coiny, które chcecie, żebym zanalizował w następnym odcinku, bo robię te odcinki stricte dla Was, więc na pewno wybiorę projekty z komentarzy i zanalizuję je już za tydzień, wrzucę w ten sam dzień, o tej samej godzinie, więc będziecie mogli sobie to oglądnąć. Bardzo Wam dziękuję za całe wsparcie, które mi dajecie oraz CST, czyli rodzinę, którą tworzymy. No i serdecznie Was na tego Discorda zapraszam. Miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo.